W tradingu jest taka naturalna pokusa, żeby, no wiecie, podążać za tłumem. Ale co jeśli istnieje strategia, która polega na robieniu czegoś dokładnie odwrotnego, na płynięciu pod prąd? Chodzi o to, żeby łapać te gwałtowne ruchy na rynku, ale grać w przeciwną stronę niż ostatni nagły impuls. Brzmi ciekawie? No to zobaczmy, jak to wygląda w praktyce. I to jest w zasadzie cała filozofia w pigułce. No bo pomyślmy, to jest totalnie wbrew intuicji, prawda? Zamiast kupować, kiedy wszystko rośnie i panikować, kiedy spada, tutaj robimy dokładnie na odwrót. Działamy wbrew temu, co rynek zdaje się krzyczeć w danym momencie. Okej, żeby to wszystko dobrze poukładać w głowie, mamy plan. Najpierw pogadamy o samej logice. Co to w ogóle znaczy być kontrarianinem? Potem przejdziemy do mięsa, czyli dwóch konkretnych strategii: kupowania słabości i sprzedawania siły. Następnie, jak to wszystko technicznie rozegrać, no i na koniec absolutna podstawa: zarządzanie ryzykiem. Dobra, to jedziemy z tematem. Część pierwsza, podejście kontrariańskie. Spróbujmy zrozumieć, o co w tym wszystkim tak naprawdę chodzi. Mówiąc tak po ludzku, to jest trochę jak bycie snajperem, a nie żołnierzem biegnącym na oślep za tłumem. Nie gonimy za ceną. Zamiast tego cierpliwie czekamy w ukryciu na ten jeden idealny moment. Moment, w którym rynek nagle zawraca. Polujemy na sygnał, że ten gwałtowny ruch właśnie stracił paliwo i zaraz zobaczymy zwrot akcji. Dobra, teoria za nami, czas na praktykę. Strategia numer 1. Kupowanie słabości. Czyli jak znaleźć perełkę, okazję do kupna, dokładnie w tym momencie, kiedy wszyscy inni wpadają w panikę, bo cena leci na łeb na szyję.
Cały proces można zamknąć w czterech naprawdę prostych krokach. Krok pierwszy, musimy zobaczyć ten gwałtowny spadek. Drugi, cierpliwie czekamy na wybicie w górę. Trzeci, kluczowy, czekamy na retest, czyli potwierdzenie. I dopiero, ale to dopiero wtedy, krok czwarty, wchodzimy do gry.
Okej, spójrzmy na wykres, bo to najlepiej obrazuje sytuację. Zobaczcie na punkt oznaczony czwórką. Mamy tu, no, potężny, gwałtowny spadek. Co ciekawe, źródło, na którym się opieramy, sugeruje, że takie ruchy, szczególnie na niskich interwałach, to często nie jest przypadek. To może być wręcz manipulacja, która ma na celu wytrzepanie ludzi z pozycji i zebranie płynności.
I teraz zaczyna się dziać magia. Spójrzcie na punkt drugi. Cena z ogromnym impetem wraca ponad tę żółtą strefę. To jest właśnie to nasze przebicie. Ale uwaga, uwaga, w tym momencie absolutnie nic nie robimy. Ręce precz od myszki. To jest test cierpliwości. Po prostu patrzymy, czy rynek ma dość siły, żeby odwrócić ten poprzedni spadek. I wreszcie moment, na który czekaliśmy. Punkt numer 3. Cena cofa się do tej żółtej strefy. To jest właśnie ten słynny retest. Rynek jakby pyta, hej, czy to miejsce, które przed chwilą przełamałyśmy, utrzyma nas teraz od dołu? Jeśli zobaczymy tu pozytywną reakcję, że cena się odbija, bum! To jest nasz sygnał, to jest ten moment. Idealny przykład na to, że cierpliwość na rynku popłaca, dając nam precyzyjny punkt wejścia.
Okej, wiemy już, jak kupować, gdy wszystko spada. A teraz odwróćmy sytuację o 180 stopni.
Strategia numer 2. Sprzedawanie siły. Zobaczmy, jak tę samą logikę zastosować, kiedy cena nagle wystrzeliwuje w górę.
I spójrzcie, to jest w zasadzie lustrzane odbicie. Zamiast gwałtownego spadku szukamy gwałtownego wzrostu. Zamiast przebicia w górę czekamy na przebicie w dół. I retest nie jest już testem wsparcia, tylko oporu. Proste, prawda? Celujemy oczywiście w niższe ceny.
Zerknijmy na kolejny przykład. Tutaj w punkcie pierwszym mamy mały rajd w górę, który testuje naszą strefę. Ale co się dzieje? Ten test się nie udaje. Kupujący nie mają siły, wygrywają sprzedający i cena z impetem przebija się w dół. To dla nas pierwszy sygnał, że coś się na rynku zmienia.
I teraz bardzo, ale to bardzo ważna uwaga. Spójrzcie na punkt trzeci. Ten ruch w dół, on nie jest aż tak dynamiczny i gwałtowny jak ten wzrost wcześniej. Źródło słusznie zauważa, że to jest dla nas sygnał ostrzegawczy. Taki słabszy ruch może oznaczać, że setup nie jest idealny. Warto wtedy zachować szczególną ostrożność. Może nawet sprawdzić, co się dzieje na wyższym interwale, bo słabszy ruch to potencjalnie większe ryzyko.
Dobra, wiemy już, jak znaleźć potencjalną okazję. Ale znalezienie jej to dopiero połowa sukcesu. Druga połowa to wiedzieć, jak to dobrze rozegrać. Przejdźmy więc do konkretnych zasad gry.
Stop loss. Absolutna podstawa. Bez tego nawet nie zaczynamy. Gdzie go postawić? Zasada jest prosta. Przy kupnie chowamy go tuż pod strefą. Przy sprzedaży tuż nad nią. Źródło daje nam dwie opcje. Albo sztywno, na przykład 1-2 pipsy od strefy, albo trochę bardziej elastycznie, na przykład 5 do 10% szerokości tej strefy. Aha, i mega ważna rzecz, o której wielu zapomina. Przy sprzedaży zawsze trzeba pamiętać o spreadzie i doliczyć go do stop lossa.
A teraz zasada, która jest być może ważniejsza niż wszystko, o czym mówiliśmy do tej pory. Jeden prosty stosunek. Liczba, która powinna być filtrem dla każdej naszej transakcji.
Co to znaczy? To znaczy, że jeśli ryzykuje się na przykład 100 zł, to potencjalny zysk z tej transakcji musi wynosić minimum 300 zł. Minimum. Jeśli nie ma potencjału na taki zarobek, po prostu odpuszczamy. Bo w dłuższej perspektywie, nawet jeśli będziemy mieli rację w połowie przypadków, to bez tej zasady i tak stracimy pieniądze. Matematyka jest nieubłagana.
I dochodzimy do ostatniego rozdziału, który, powiem szczerze, jest najważniejszy. Bo można mieć najlepszą strategię na świecie, ale bez odpowiedniego zarządzania ryzykiem i mentalu, to wszystko na nic.
I od razu powiedzmy sobie jasno, cytując źródło. To nie jest żaden święty graal. Nie istnieje coś takiego jak strategia, która daje 100% pewności. Ktokolwiek twierdzi inaczej, po prostu kłamie. Trzeba być realistą.
Podsumujmy więc to, co trzeba zapamiętać. Po pierwsze, ta metoda super działa na niskich interwałach, ale najlepiej, gdy gramy z głównym trendem z wyższego interwału. Po drugie, to jest podejście z ciasnym stop-lossem, czyli raczej konserwatywne. Po trzecie, trzeba być gotowym na serię strat. Tak to się zdarza. Dlatego po czwarte, to nie jest strategia all-in. Nigdy. I po piąte, co wynika z tego wszystkiego, zarządzanie ryzykiem to absolutna, niepodważalna podstawa.
I na sam koniec standardowa, ale bardzo ważna klauzula. Pamiętajcie, że wszystko, o czym tutaj mówimy, ma charakter czysto edukacyjny. To nie jest żadna porada finansowa ani inwestycyjna.
I zostawiam wszystkich z jednym pytaniem do przemyślenia. Jeśli zaczniemy patrzeć na te nagłe, gwałtowne ruchy cen, nie jak na losowy chaos, ale jak na, no cóż, potencjalną manipulację, celowe działanie, to jak bardzo zmieni to sposób, w jaki patrzymy na każdy wykres?